Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów: za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli: za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał: a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr: Ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, bardzo bogata dzisiaj w treść liturgia słowa. Poczynając od pierwszego dzisiejszego czytania z księgi proroka Izajasza, Bóg wspiera swego sługę w prześladowaniach i o tym mówi prorok Izajasz. Oto Pan Bóg mnie wspomaga, któż mnie potępi? Działając z Bogiem jesteśmy mocni. Te wszystkie obelgi, które nawet idą na proroka Izajasza, za nic on nie ma. Kompletnie za nic. Nie wzruszają go, bo Bóg jest z nim.
Człowiek może krzywdzić, ale prorok Izajasz trwa w Bogu i wie, że Bóg go zawsze wspomoże. W dzisiejszym drugim czytaniu święty Jakub Apostoł zadaje nam na początek pytanie. Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie utrzymywał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Cóż z tego? I chyba dobrze znacie takie powiedzenie. Wielu ludzi tak mówi, ochrzczonych. Jestem wierzący i niepraktykujący. Znacie takie powiedzenie, prawda? To święty Paweł, święty Jakub dzisiaj właśnie o tym mówi. Nie da rady. Albo jestem wierzący i praktykujący, albo jestem niewierzący. Nie ma innej drogi. Z mojej wiary musi wypływać uczynek. Mój, mój kult, moje spełnianie dobrych uczynków, moja miłość do drugiego człowieka, do Pana Boga musi z tego wypływać. Jeśli nie, to jaka to wiara? Tylko na papierku chyba. I na tym, że udaję, że jestem wierzący. I mówię niepraktykujący. Z logicznego punktu widzenia zdanie fałszywe. Nie ma czegoś takiego. Religiologia mówi, że w każdej religii jest kult. I są uczynki. Jeżeli nie ma uczynków, tam nie ma wiary. Tutaj bardzo jasno dzisiaj święty Jakub nam o tym mówi. I dzisiejsza Ewangelia. Pytania, które kieruje Pan Jezus do apostołów, są pytania kierowane do nas. Pan Jezus delikatnie zaczyna pytać. Za kogo ludzie mnie uważają? I dziś mógłby Pan Jezus zapytać was. Obracacie się wśród znajomych, w pracy, z różnymi ludźmi się spotykacie. Za kogo ludzie mnie uważają? I byście dali różne odpowiedzi. Tak jak dali apostołowie. Jedni za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. A pewnie nie powiedzieli, że niektórzy w ogóle ciebie nie uznają.
Skoro apostołowie słyszą, co ludzie inni mówią o Panu Jezusie, to zadaje Pan Jezus konkretnie im i każdemu z nas to pytanie. A wy za kogo mnie uważacie? Kim ja dla was jestem? I Piotr pod natchnieniem Ducha Świętego mówi, Ty jesteś Mesjasz. I wtedy Pan Jezus mówi, nikomu o tym nie mówcie. Piotr wyznaje wiarę, że Jezus jest Synem Bożym, obiecanym Mesjaszem, który przyszedł zbawić ludzi. I zaczyna wtedy Pan Jezus mówić dokładnie to, co Stary Testament mówi o przyjściu Mesjasza. Coś będzie się działo, że będzie odrzucony przez starszych i arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity i po trzech dniach zmartwychwstanie. I mówi zupełnie otwarcie wtedy te, te słowa. Skoro Piotr powiedział i wyznał wiarę, że jest Pan Jezus Mesjaszem. I ten sam Piotr, ale już nie pod natchnieniem Ducha Świętego, wziął Jezusa na bok i zaczął go upominać, że tak nie może mówić, że tak, że tak nie może się stać. I co mu Pan Jezus mówi wtedy? Kiedy już nie myśli po Bożemu, tylko typowo po ludzku, zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. I kochani, my musimy też dzisiaj sobie postawić pytanie. Odpowiadając na pytanie Pana Jezusa, kim Ty dla mnie jesteś, czy będę odpowiadał z natchnienia Ducha Świętego, czy typowo po ludzku. To jest bardzo ważne, bo po ludzku będę błądził. Będę schodził na manowce, ale mam wejść w głębie Bożego myślenia i odpowiadać po Bożemu. I odpowiedź, kim ja dla Ciebie jestem, którą zadaje Pan Jezus, musi wypływać z serca przepełnionego miłością Bożą. Inaczej będę błądził. Będę dawał definicję, kim jest dla mnie Jezus Chrystus, zupełnie nieprawdziwe. Kochani, i Pan Jezus dalej mówi, jeśli chcesz być moim uczniem, jeśli rzeczywiście wierzysz we mnie, to pójdź za mną. Weź krzyż swój i mnie naśladuj. Kiedy Pan Jezus mówił te słowa dwa tysiące lat temu, krzyż, który jest do tej pory symbolem hańby dla Żydów, Pan Jezus mówi, weź krzyż.
To się w głowie nie mieściło, po ludzku, ale po Bożemu jak najbardziej. I Jezus mówi, jeśli stracisz swoje życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowasz to życie na życie wieczne. Które życie, życie ja chcę zachować? To ziemskie czy to niebieskie w niebie, wieczne? To wszystko zależy ode mnie, czy ja otworzę swoje serce. Czy rzeczywiście przyjmę Chrystusa jako mojego Pana i Zbawiciela. Dlatego na koniec, kochani, zadanie domowe, chociaż w szkołach zabronione, a w kościele jeszcze nie. Zadanie domowe na dzisiaj. Wieczorem, kiedy będziecie kłaść się spać, kiedy będzie ta wieczorna modlitwa, odpowiedzcie na pytanie, kim dla was jest Jezus Chrystus. Ale odpowiedzcie sercem, nie głową, sercem. A wtedy będzie ta odpowiedź prawdziwa. Amen.